Witam wszystkich. <clears throat> Dzisiaj mamy dzień 27 czerwiec 2013 rok. <clears throat> No i dzisiaj sobie trochę pokoszę trawę naokoło domu. I tutaj podjadę sobie teraz moim Władkiem pod przyczepę, aby na tę przyczepę wyrzucać trawę. No i będę jechał z nią do lasu. Kurde. No i przyczepę mamy już podpiętą.
No, no i dobra. No, już sobie wykosiłem trawę. Tu widać, J na przyczepie. I jedziemy do lasu. I w tym odcinku jeszcze będzie oprowadzenie po gospodarstwie wujka, jak chcecie. No to chcecie, będziecie chcieli na pewno oglądać. A tu moja pszenica i ziemniaki. No. No i tu sobie zgasiłem go, tu prąd sobie włączyłem. I schodzę z mojego Władka. Tyle tej trawy mam. No już raz widzieliście, jak wywalam tę trawę, to już wam nie będę pokazywał. No i już na przyczepie trawy nie ma. I będę wsiadał na mojego Władka i jechał do domu już. Włączę sobie prąd. Sprzęgło. Gaz. Dobra, jedynka. O kurde. Ale mokro. Strasznie tam mokro jest. I Władek trochę mielił.
Ale co to dla mojego Władka takie trochę wilgotna ziemia i trawa ta, co woziliśmy, ta mokra trochę jest, no i takie bagno się robi pomału. Tutaj w mojej pszenicy troszeczkę mietlicy jest, ale to czasami sobie jak jadę z Simpsonem, to sobie stanę i czasem powydzieram parę tam tak. Jadę sobie piątym biegiem. Ruszam zazwyczaj jedynką albo dwójką, a potem tylko piątkę wrzucam i sobie jadę całą drogę tak. Tam moje ziemniaczki są też. Tam jakieś ile, nie wiem, z 15 arów ziemniaków tam jest. A tutaj warzywa. Też tutaj warzywa jakie zajmują z 20, od 15 do 20 arów tak samo.
See the sun in the sky, let's have a good time. Life is going on, this is a brand new day. Dance and feel fine, we see the sunshine. Life is going on, this is a brand new day.
Feels like a brand new day. Haha.
Ooh, yeah.
And we made it. That's right.
This is a brand new day, yeah.
Let's dance and celebrate. Come on. Let's go.
This is a brand new day.
Yeah.
This is a brand new day.
Yo, now we taking off. It's a brand new day, so thank God. The world ain't end, so we ain't gon' stop the celebration. Tonight we rock. Woke up in the morning feeling like a brand new.
No i to jest mój nowy beczkowóz zrobiony przeze mnie. Wchodzi do tej beczki jakieś 80 litrów. Teraz zobaczymy, jak to będzie jechało z dzikiem.
No, jakoś jest. No, o kurde. Kółko mi odleciało. Ale to nic, bo tam nie ma zabezpieczenia, to tam się zrobi jakieś tam takie. Jak tamtego, to wam jeszcze pokażę. No, beczkowóz się trochę... No, sprawuje się beczkowóz, ale będę musiał mu wymienić kółka, bo tu są takie z wózka. Na dwójce jak będę jechał dzikiem, to wytrzymają, ale na trójce to już nie. Teraz sobie właśnie zajeżdżam sobie dzikiem do stodoły. No i dobra. Witam was wszystkich w dzisiejszym odcinku. Będzie takie małe oprowadzenie po gospodarstwie wujka. Tam widać stoi ciągnik. Jest to białoruśka, ale jak to woli Jums. Tam jest przyczepa 10-tonowa. Tam stoi przyczepa 8-tonowa. Tutaj stoją pługi obrotowe 3-skibowe, tam obok stoją 4-skibowe i klata i kosiarka rotacyjna. Tutaj stoi agregat. Tam stoi przyczepa jednoosiowa 4,5 tonowa, tu rozsiewacz. Tutaj talerzówka, maszt do widaka i tu kultywator z bronami.
Tam stoi rozrzutnik, no i tam złom i takie inne sprzęty. Tam w krzakach nie będę pokazywał, tam stoi sadzarka. I tutaj stoi rozrzutnik, rozsiewacz nawozu. Białoruśka. Powiem wam, jest bardzo dobra, mocna, silna, szybka tak samo. Ma ona 70 koni i ma nowo zrobione nową kabinę przez wujka. Jest pomalowana na niebiesko, jak widać. Wujek ma 4 hektary pola. Tam 2 hektary chyba pszenicy i 2 hektary rzepaku. No to jest właśnie takie wujka gospodarstwo. No i już będę kończył. Siema, cześć i w ogóle, do zobaczenia.